No to próbujemy sobie ostatnie zadanie dzisiaj e, zrobić, już dwudziesta trzecia zero osiem. Mam nadzieję, że jutro sobie na spokojnie ten film oglądniecie i zakończycie sobie te przykłady, które na stronie, e, na swojej stronie, którą specjalnie dla, dla Was przygotowałem, e, zrobicie. Czyli przypominam, jesteśmy tym razem e, matematyka, geometria płaska. E, jesteśmy przy twierdzeniu Talesa i tutaj te zadania w takim razie się znajdują. Twierdzenie Talesa, dla przypomnienia, to zna-, samo twierdzenie znajduje się w podręczniku i tutaj pojawią się linki do YouTube'a z, z tymi, o, z tymi rozwiązanymi przeze mnie przykładami. Dwa zrobiłem z każdego zadania i po dwa zostanie dla Was do zrobienia. Myślę, że to nie będzie wielkim problemem. Wracamy sobie w takim razie do tablicy. No i czym to zadanie tym razem się różni od zadań wcześniejszych? Ano tym, że te proste równoległe, które przycięły nam kąt bądź przedłużenie kąta, tak jak tutaj właśnie się dzieje, znajdują się po obu stronach. I tutaj można powiedzieć, chyba najwięcej uczniowie mają problemów. Nie mówię, że to jest trudne, ale no ewidentnie y, sytuacja jest troszeczkę inna niż w zadaniu wcześniejszym. Jak z tego wybrniemy sobie i znowu, to znowu filozofii nie ma żadnej. Na przykład zacznę sobie od trzy i cztery. trzy przez cztery to się równa. No to w takim razie po drugiej stronie to. Ale właśnie, tu jest ale. Dlaczego ale? Ponieważ chciałem zauważyć, że trójeczka leży tu, na tym kącie, a przedłużenie tego kąta to jest tu. Czyli tutaj nie będzie x przez sześć, tylko na odwrót. Trójeczkę do odpowiedniego odcinka, czyli do szósteczki, a czwóreczkę do odpowiedniego odcinka, czyli do x. Ok, no to co? Lecimy w takim razie na krzyż mnożymy, czyli trzy x równa się dwadzieścia cztery. Dzielimy przez trzy, x równa się osiem. Obliczyliśmy. Twierdzenie Talesa jest, jest łatwym, no, łatwym w obliczeniu, w rozwiązywaniu zadań. Jak widzimy, te liczby, które wchodzą, te ilości działań, to są naprawdę bardzo króciutkie. Mamy tak, mamy trzy linijki, w tym jedna linijka to był sam, sam zapis, a później dwie linijki obliczeń. No i spróbujmy sobie w takim razie zrobić podpunkt D. Przyjmijmy, że to jest najtrudniejsza sytuacja. Trudnym wcale nie jest. No to lecimy tak. Od czego zaproponujecie? No, jakbym to był w telewizji, to bym się pobawił, na przykład, że mówicie do mnie, ja niestety nie słyszę. No to piszę to, czyli T przez trzy.
T występuje na tym, na tym ramieniu, na tym ramieniu, czyli odpowiednie do T i to przedłużenie jest, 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 jest tu, jest tu, a tym jest dwunastka. Równa się, o, ładny kolor na wyższym, przez dwanaście. A tu po drugiej stronie mamy trójeczkę, a po drugiej stronie przedłużeniem jest co? piętnaście, prawie piętnaście, ponieważ piętnaście to jest, to jest ta cała długość, o stąd dotąd, dotąd, czyli piętnaście, ale bez trójeczki. Mogę od razu napisać konkretną wartość, czyli dwanaście, czyli jeszcze raz t przez trzy to się równa dwanaście przez dwanaście. I o, takie wymyśliłem przykłady, że takie dość te obliczenia są łatwe. Oczywiście możemy mnożyć na krzyż, ale przypominam, że tutaj możemy się pobawić w skracanie jeden przez jeden. Mnożymy w takim razie na krzyż. T razy jeden, czyli t równa się i trzy razy jeden to jest trzy. Czyli t równa się trzy. No takie akurat się udało. Taka wartość wyjść. No to zobaczmy sobie, czy wiedzielibyśmy na przykład, gdybyśmy robili podpunkt B. Mhm, zastanówmy się, czy w takim razie ja to w takim razie pomogę. I znowu biorę pod uwagę na przykład osiem i sześć, czyli zacząłbym napisać osiem przez sześć równa się i znowu odpowiednim do ósemki nie jest y, tylko trójka, czyli napisałbym osiem przez sześć równa się trzy przez y. No i takim sposobem to też wytłumaczyłem podpunkt B. Yy, tylko i wyłącznie skończyć, a to skończenie sprowadza się do rozwiązaniu, do obliczenia, wymnożenia na krzyż i rozwiązania e, bardzo prostego równania zwanego proporcją. Twierdzenie Talesa, jak widzimy, nie jest jakimś skomplikowanym, nie jest trudnym twierdzeniem, e, no tylko trzeba znać, nie poplątać sobie, który odcinek do którego i naprawdę można robić zadanie, nie bać się go. Nie jest tak popularne, może nie jest może tak często wykonywanym, wykorzystywanym twierdzenie jak twierdzenie Pitagorasa, gdzie, gdzie jak rozuczyliśmy się twierdzenie Pitagorasa, to za każdym razem później gdzieś to twierdzenie nam się pojawiało, ale też zdarza się w zadaniach. No to kończymy sobie zadanko trzecie.